Zobaczcie, no nie wierzę, już jest śnieg. Się w sumie <laughs> trochę późno, jak mam być szczera, bo ostatnio no coś tam napadało, ale to nie był taki śnieg. A teraz dzisiaj no to normalnie po prostu budzę się i biało za oknem, jeszcze tak nie całkiem w sumie. Kiedyś to było więcej tak śniegu, no ale może jeszcze dzisiaj napada, albo jutro zobaczymy. Ale no klimat jest, słuchajcie. Mega fajnie. Bardzo mega fajnie. Tutaj sobie jeszcze dojadam śniadanko, czyli płateczki. Powiem wam, że pierwszy raz próbowałam te płatki i są spoko, słuchajcie. Są z mlekiem, są właśnie takie idealne. No. Takie idealne właśnie są w smaku. Wczoraj nie oglądałam Vlogmasa tej Ajax, to dzisiaj sobie puściłam <laughs> przed egzaminem, teraz sobie oglądam, więc yy, no. Jest siódma trzydzieści sześć. No a ja o równej ósmej zaczynam egzamin. I mam piętnaście minut. I wiecie co, jestem dobrej myśli. Będzie dobrze. W sumie cieszę się, że na początku mm, teraz mam ten ustny. No. Bo w sumie na ustnym przeważnie się stresuję bardziej niż na pisemnym. Więc się w sumie cieszę, że ma to swoje plusy i minusy w sumie, że to jest pierwsze, ale tak w sumie tak patrząc, że w sumie to jest dobre. Będę już po ustnym, więc no, a potem będę miała od dziewiątej egzamin pisemny. Ale ładnie wygląda. Ja sobie nie mogę się po prostu tak e, napatrzeć na to. Ładnie bardzo wygląda.
I woke up this morning, I looked outside my window where children lighting up.
Siemano kochani. Mama się spóźniła z kalendarzem adwentowym. Dzisiaj jest dziesiąteczka, więc lecimy. Ulala, ale dużo rzeczy. O, płatki to pod oczy, znowu drugie i fajnie bardzo. Bo jak wiecie, wczoraj wykorzystałam już tamte, co dostałam wczoraj, więc fajnie. I one są w ogóle, już to nie są niebieskie, tylko to są takie... I tutaj widzę, że no, że są po prostu ten, wiecie jakie, zielone. No, mega fajne. I z tej samej firmy, więc mi się raczej nic nie stanie. <laughs> Raczej na pewno mi się nic nie stanie, bo jeszcze się upewniałam po ściągnięciu tych płatków wczoraj, że mi się nic nie stało. I tutaj Milky Way znowu. Tutaj, o Jezu, jak ja dawno tego nie jadłam. Candied Country. Ja dawno tego nie jadłam bardzo. I tutaj mamy, ulala, tutaj jakiś słoiczek. Uwaga, sól różana z płatkami róż. O, super, idealnie. Mega fajnie. I w ogóle jak słodko zapakowane, patrzcie. Fajnie bardzo. Więc dostałam sól do kąpieli.
A raczej tak. E, słodycze w tym okienku i płatki pod oczy. I te wszystkie rzeczy na pewno wykorzystam. Jest siódma czterdzieści siedem. O nie, co się dzieje? O nie, wywaliło mnie z... Wywaliło mi internet. Na chwilę tylko, ale ja mam nadzieję, że nic się nie stanie podczas egzaminu. Oby wszystko było dobrze. I teraz <laughs> zaczęłam się ciut tak stresować. Masakra. Laptop, ty musisz dzisiaj wytrzymać. Ja muszę ci tak powiedzieć do laptopa. Jest on podpięty, więc naprawdę nie ma jakby... I wszystko powinno być dobrze. Dobra, więc mam tutaj Milky Way'a, Kinder, sól i oczywiście... Czekajcie, bo teraz nie wiem, jak ja mam to schować wszystko. Bo zaraz będę pisać egzamin i chcę jakby mieć takie, wiecie, skupienie. Pisać egzamin. To nie będzie pisanie egzaminu, ale będzie po prostu, no, egzamin ustny. Czyli ja będę gadać. Dobra, jest zapakowane. Bo tak jak mówię, ja po prostu zaraz mam egzamin i już sobie dokończam ten wczorajszy vlogmas Andziaks. Oni wczoraj już ubierali choinkę. My też musimy już za niedługo tak kupować choinkę. Yy, ubierać to może od razu nie, ale już tak kupować, bo mm, po prostu coś czuję, że będzie średnio kupić teraz choinkę. Więc musimy po prostu się tak i kupić choinkę. <laughs> Najlepiej najpiękniejszą, bardzo dużą. No. I też, no. Więc musimy po prostu już tak sobie planować. No. Więc na pewno już za niedługo, bo potem po prostu nie kupimy, prawda? Już potem tak samo nie będziemy mieli czasu na kupienie tej choinki. Już będą coraz bardziej święta, no to będzie sprzątanie, gotowanie i w ogóle. No więc po prostu nie będziemy mieli w ogóle czasu na, nie wiem, szukanie choinki, kupowanie. I też potem raczej już nie będzie. Więc musimy po prostu już zacząć kupować tą choinkę. Czy widzi-, widzicie? Nie, no raczej widzicie. Zaczął znów padać śnieg. No, więc chyba już jeszcze trochę napada tego śniegu. W ogóle te lampeczki, Boże, one tak dają taki zimowy klimacik. No, jestem z nich mega zadowolona. I tutaj po prostu śnieg. Śnieg i za niedługo już święta.
Jestem już po egzaminie, mam sto procent z ustnego. No, stres był. <laughs> Więc teraz o dziewiątej mam, a jest ósma dwadzieścia, mam o dziewiątej yy, pisemny, czym w ogóle się nie stresuję, no chyba, że nie wiem, co wymyślałam na ten pisemny, żebym się stresowała. Więc jestem bardzo dobrej myśli, jak chodzi o pisemny. Teraz sobie idę coś, planuję sobie zjeść, bo troszkę tak głodna jestem. Więc sobie planuję coś teraz zjeść, a jej teraz sobie chillaucik na razie. <laughs> I mega się cieszę, serio. Powiem wam, że to był taki pan, który po prostu lubił tak sobie pogadać, coś tam. Wiecie, on mi powiedział już ocenę, ale w zasadzie dalej coś tam do mnie mówił o studiach, coś tam. Ja taka, no tak, dokładnie. Coś tam się mnie pytał o kierunek, coś tam, wiecie, tak. O. Więc no, no tutaj muszę dać sobie tę legitymację, bo no, przed chwilą przecież miałam ten egzamin ustny. I dziwnie się czuję tym, że po prostu zaraz pisemny mam, a zawsze mam, że mam najpierw pi- pisemny, a potem ustny. A teraz odwrotnie. No w sumie się cieszę, już właśnie jestem po tym ustnym i teraz tylko pisemny. No. Dobra, idę sobie coś zjeść. Okej, kochani, teraz egzamin pisemny, więc trzymajcie za mnie kciuki i ja lecę pisać.
I woke.
Hejka kochani, my teraz z mamą jedziemy sobie do Pepco i do Action. No zobaczymy, bo podobno są pustki w Pepco. Zobaczymy jak w Action, więc wam coś tam ponagrywam. Dojechaliśmy.
Loud and long they're saying it's that time of year for dreams of snow and stone. Christmas time, olden days of yore. Listen to the same old.
Czy wy to widzicie? Jeszcze kiedyś to było całe półki zapełnione, wszystko było, a teraz to po prostu takie masakra. Kiedyś to było tyle rzeczy świątecznych.
Naprawdę nie ma nic.
No, ale patrz kurczę, patrz ile rzeczy świątecznych zostało.
Mówię, nie ma nic. No. Bo nie ma nic, no mówię ci właśnie, że nie ma nic.
Tutaj jakieś...
Spóź... Tyle razy jeździłyśmy i spóźniłyśmy się, nic żeśmy nie kupiły. Nie świątecznego, a jeździliśmy tutaj tyle razy, tyle razy.
No nie sądziłyśmy, że ludzie po prostu są skłonni to zrobić. Ale jakoś ten rok, nie wiem, taki dziwny dla ludzi był.
Ludzie byli,
Tak
ludzie byli mądrzejsi od nas.
Siemano, wróciliśmy, no bo <laughs> były takie pustki naprawdę. E, że masakra. W Pepco też jakoś szału nie było. No masakra, powiem wam szczerze. Masakra.
No. Możliwe, że jeszcze wieczorem, ale to jeszcze się zobaczy. Żeśmy do Homli, chyba do Homli e, i do Kika podjechały jeszcze z mamą, bo akurat Julka będzie miała zajęcia, więc w sumie idealnie. Ale to jeszcze się zobaczymy, zobaczymy, czy jeszcze pojedziemy, ale możliwe, że tak. No, ja sobie będę teraz jadła. Hejka kochani, jem sobie teraz obiad, więc życzcie mi smacznego. I siemano kochani, uznałam, że wam pokażę, co dzisiaj sobie kupiłam. W Pepco kupiłam taki zestaw duży, bo nie powiem, on jest duży. Zestaw taki do pakowania prezentów i to jest naprawdę, opłaca się raczej, bo tutaj mamy cztery rolki, takie duże cztery rolki do pakowania prezentów. O, tak wam pokażę. <clears throat> Były tam bardzo różne wzory, ale ja wybrałam takie, bo bardzo taki świąteczny klimat, ten czerwony i w ogóle tutaj mam biały, ale też z takimi tutaj jakimiś wzorkami. Tak to się prezentuje, więc jest taki, no, więc pod choinką jak będzie, to będzie dawało taki mega klimat świąteczny. Mamy cztery srebrne kokardy, dwa opakowania wstążek do opakowania i tutaj trzy kokardki czerwone. Siedem kokard prezentowych, dwie opakowania wstążek i cztery papiery do opakowania. I to, słuchajcie, kosztowało mnie w Pepco piętnaście złotych. To się, <laughs> to się raczej opłaca. Więc wzięłam takie, wiecie, bo sobie myślę, że lepiej wziąć teraz niż później. Lepiej późno... <laughs> Ja nie. Dobra, inaczej. No. Lepiej teraz wziąć niż później. No. Bo tak jak mówię, w tym roku jest jakoś tak mega dziwnie, że ludzie po prostu za szybko wszystko idzie. Wiecie, o co chodzi? I po prostu wolę to teraz kupić, żebym miała już ten papier, pa, e, papier, e, bo była nieraz taka sytuacja, że zostawały takie, no nie powiem, że one były ładne, <laughs> te papiery do pakowania, a one są bardzo ładne, powiem wam szczerze. Więc cztery papiery do pakowania powinno wystarczyć. <laughs> Ja nie planuję jakoś tak, mm, wiecie, pakować nie wiadomo jak, plus jeszcze ja nie mam takich fajnych umiejętności mm, do pakowania prezentów. Więc e, no, ale taki zestaw, słuchajcie, kupiłam. I fajnie, bo ja chciałam właśnie kupić kokardki takie właśnie do prezentów, że wiecie, pakujecie i przylepiacie taką kokardkę, to też bardzo ładnie wygląda. No i tutaj jeszcze wstążki to już w ogóle. E, potem e, kupiłam taką wstążkę, również do pakowania prezentów. Taka, o tak się prezentuje, taka czerwona. Ona kosztowała, słuchajcie, pięć pięćdziesiąt złotych. Więc myślę, że też. Ona jest taka gruba. O, chyba mogę nawet wam ją Tak otworzyć. Albo wolę jej nie otwierać na razie, bo jak nie pakuję, to wolę jej nie otwierać, żeby po prostu, bo wiecie, otworzy się, no i będzie, no. Ona jest ogólnie mega gruba i jest jej dużo, więc no, na pewno więcej niż patrzyłam na inne wstążki. Bo chciałam jeszcze dokupić jakąś właśnie wstążkę. No i czerwony, no to to jest taki świąteczny kolor, tak samo jak zielony, więc kupiłam taką zwykłą czerwoną mm, no, wstążkę do pakowania również prezentów, więc mam już taki <laughs> zestaw do pakowania prezentów mam jakiś tam, więc się cieszę. Mm, no, ale Boże, tak ten czas leci. Już zaraz święta, moi drodzy. No, ja jestem mega w szoku. Ja dalej, wiecie, nie dowierzam ogólnie, że zaraz już będzie, będą święta, będzie Wigilia. No. No, czas leci. No. W każdym bądź razie e, trzeba się już przygotowywać do tych świąt i ja muszę też tak się zacząć tak mega przygotowywać do tych świąt, bo jak na razie to ja tylko tak gadam, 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 a jak na razie to wiecie, to jakoś tak nie widać tego mojego, co ja mówię, że coś zamówię i tak dalej, więc muszę po prostu tak się ogarnąć, jak chcę coś zamówić. E, bo myślałam właśnie, żeby zamówić jeszcze coś takiego, więc e, no. Kto wie, może do dekorowania pokoju <laughs> coś jeszcze uda mi się zamówić, bo serio są takie pustki w Pepco, w Action. To jest masakra, naprawdę. I właśnie to jest właśnie to, że po prostu jakby nie, nie no, w Action jeszcze są rzeczy i w Pepco też, ale to już nie jest aż tyle tych rzeczy, co było, wiecie, w październiku, we wrześniu, w listopadzie. No i to jest właśnie to, że po prostu tak jest grudzień, czuć magię świąt, bo jest śnieg za oknem, pada śnieg, a tutaj nie, nie ma za dużego wyboru. Tak samo w pu- takie były pudełka, dużo kiedyś było tych takich pudełek prezentowych w Action, a teraz to jest około, nie wiem, trzydzieści małych pudełek prezentowych, nawet nie ma toreb prezentowych świątecznych. Więc po prostu masakra, nie wiem, to leci jakoś tak mega szybciej, powiem wam szczerze, że w tym roku. W ogóle ten rok, rok tak strasznie zleciał, naprawdę. No. Strasznie zleciał. Już zaraz będzie nowy rok. No, strasznie, strasznie ten, ten rok był taki dziwny, taki przyspieszony. No, oby następny rok nie był taki <laughs> taki szybki, po prostu, no, oby. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego vlogmasa, bardzo Wam dziękuję. I ja w ogóle dzisiaj, jak pewnie widzieliście, zdałam e, na sto procent zarówno egzamin pisemny na sto procent, jak i ustny, więc się bardzo z tego cieszę, więc mam szóstkę z chemii, co naprawdę <laughs> bardzo się z tego cieszę, więc e, bardzo się cieszę. E, I widzimy się w kolejnym vlogmasie, więc łapki w górę, zostawiacie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego vlogmasu na tym kanale oraz dzwoneczek, żeby Wam przychodziły powiadomienia o nowych vlogmasach. Więc pa!